Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pora na zapowiedzi kolejnych zestawów na licencji Marvela. Ale zanim przejdę do zapowiedzi i do omawiania tych zestawów, to taka mała polecajka. Ja polecałem już tę książkę przy okazji e, jakiegoś shorta. E, chyba to było... Aha, to w ogóle był taki oddzielny short a propos książki dla fanów LEGO Castle. Ale w związku z tym, że już w najbliższą środę, trzeciego sierpnia, mamy premierę zamku dla członków V I P, no to myślę, że warto się zastanowić nad czymś takim. To jest książka, która została przygotowana przez mojego znajomego Petra. Petr jest Czechem. Mieliśmy okazję spotkać się w zeszłym roku, jest w ogóle przefantastycznym gościem i on ma w ogóle naprawdę bardzo fajne konto na Instagramie, gdzie możecie zobaczyć jego projekty właśnie w klimatach takiego klasycznego LEGO Castle. No i też tutaj ukazała się książka, w której znajdziecie e, projekty, jak zbudować takie bardzo fajne rzeczy w klimacie średniowiecznej wioski. To jest też dostępne w wersji cyfrowej. Możecie sobie wpisać po prostu ten tytuł. E, tutaj wam pokazuję, jak to wygląda i szukajcie tej pierwszej części. Tam jest pięć rzeczy do złożenia. Naprawdę super sprawa, godna polecenia. Wam też podlinkuję profil na Insta i co istotne, możecie też oddać swój głos w projekcie LEGO Ideas, bo Petr przygotował projekt takiej średniowiecznej wieży. Tam naprawdę brakuje chyba w tym momencie dwustu głosów do dziesięciu tysięcy. Nie wiem, czy ten projekt zostanie wydany, ale można chłopakowi pomóc i e, liczyć na to, że fajny średniowieczny projekt się pojawi. No ale dobra, abstrahując od LEGO Castle, od Petra, od jego książki, to mamy zapowiedziane cztery zestawy z Black Panthera, które ukażą się pierwszego października, aczkolwiek na razie mamy zdjęcia trzech z nich. Nie ma jeszcze zdjęć tego największego, chyba że pojawią się w międzyczasie, bo ja to nagrywam w sobotę, wy najwcześniej obejrzycie to w niedzielę. No ale dobra, zaczniemy od zestawu, który jest pojazdem Shuri i mamy tutaj cztery minifigurki. Zestaw ma trzysta pięćdziesiąt pięć elementów, a nie wygląda tak na pierwszy rzut oka i kosztuje katalogowo pięćdziesiąt euro, czyli pewnie będzie katalogowo kosztował u nas dwieście czterdzieści złotych. Za tak małą konstrukcję to jest cena naprawdę horrendalna i dziwi mnie to, bo w ogóle ten zestaw nie wygląda na tak duży. Nie wiem, z czego ta cena się wzięła, czy przez to, że mamy tutaj cztery minifigurki. Eee, kurczę, ciężko jest mi to ocenić, bo naprawdę te zestawy z Black Panthera dają nam najczęściej fajne figurki, no i mamy tutaj Shuri, ale też fajnie wygląda Atuma, który naprawdę ma bardzo ładne nakrycie głowy i to jest taka figurka trochę w klimacie tych tubylców z Ninjago, kiedy mieliśmy serię wyspiarską i rzeczywiście on jest w takim klimacie. Wygląda bardzo fajnie, ale nie za tę cenę, mimo wszystko. No ale Idąc dalej, mamy zestaw czteroplusowy, który będzie bardzo fajny, jeśli ktoś nie chce wydawać dużych pieniędzy, a do tej pory nie miał minifigurki Black Panthera z jakiegoś powodu. No i tutaj mamy minifiga właśnie Black Panthera oraz Shuri. To będzie kosztowało dziesięć euro katalogowo, więc pewnie będzie można ten zestaw dorwać za jakieś trzydzieści, może niecałe trzydzieści pięć złotych. Pod tym kątem super sprawa, no bo tak poza tym <laughs> nic ciekawego tu nie mamy. To laboratorium jest bardzo umowne, mamy tam miotacz Tyli, mamy też tą transparentną tarczę. To akurat jest fajny element, ale umówmy się, dla minifigurek warto się zastanowić, aczkolwiek Black Panther nawet tutaj nie ma nadrukowanych nóżek, więc to jest taka nieco bieda edition. No i na końcu zestaw ostatni, który się pojawił, którego zdjęcia już możemy zobaczyć, to sala tronowa Namora. Tak, Namora, tego bardzo, bardzo oldschoolowego bohatera z uniwersum Marvela. No ale jeśli chodzi o cenę tego zestawu, trzydzieści euro cena katalogowa, czyli pewnie sto czterdzieści złotych katalogowo, trzysta pięćdziesiąt pięć elementów. I zobaczcie, jaka jest różnica przy podobnej ilości klocków do tego pierwszego zestawu, a dwadzieścia euro taniej. Ja naprawdę nie wiem czasem, kto wycenia te zestawy i na jakiej podstawie. Mamy tutaj ten tron, który jest zrobiony z takiej wielkiej szczęki, mamy też niewielki pojazd podwodny i trzy minifigurki. Szczerze mówiąc, akurat spoko. W przypadku Namora, no to też jest w ogóle fajna opcja, żeby relatywnie niedrogo kupić zestaw, w którym znajdziemy figurkę Namora, no i Atuma, który mógłby być argumentem z tego pierwszego zestawu, tutaj też się <laughs> pojawia, więc coraz mniej powodów widzę, żeby ten pierwszy zestaw kupować. No więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale w ogóle zobaczcie, ile rybek jest koło tego e, tronu, one tam ciągle gdzieś są w ruchu. E, czekamy w takim razie na zdjęcia tego kolejnego zestawu. Dzisiaj vlog był bardzo krótki, ale też stwierdziłem, że warto wam te zestawy po prostu pokazać, żebyście też mogli poznać opinię, a już za chwilę wracamy z kolejnymi recenzjami nowości. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!